Kolega, proszę o zagranie fantastyczną maszyną, jaką jest obiekt wielu westchnień. Proszę, proszę uprzejmie. Proszę uprzejmie, uwaga, kolega życzył sobie, żeby zagrać maszyną, która jest tu, czy nie ma? Aha. Kolega sobie zażyczył, że tym mam zagrać. Proszę uprzejmie, już. Polecenie zrozumiałem, polecenie wykonuję. No nie powiem, żeby ta mapka mi podpasowała, ale może coś się uda, zobaczymy zaraz. Specjalnie dla kolegi. Dzisiaj jest stream, na którym... To jest jedyny stream, na którym jestem szczery. Tak to zawsze ściemniam, że nie lubię artylerii i tak dalej, ale tu wystarczyło 100 złotych <laughs> i już. Dwa lefhy w drużynie, no tylko muszę się dobrze ustawić. Znaczy liczę na to, że oni tutaj przyjadą. Widzę, że KW1 tu jedzie, to super sprawa. Myślę, że tu będę dosyć dobrze ustawiony. Czy tu będę miał bicia, czy też nie? O, coś jest. Ale tu nigdzie nie mam bicia. Kurka, niedobrze. Tu mam w razie czego. Uuu, zaczęło się! Czy tu jest okienko, czy nie? Ho, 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 ho. Kurka wodna. Co tu jest? Tu nie ma okienka. Gdzie tu jeszcze mogę trzepnąć? Nigdzie. To jest zła pozycja. Jeszcze ten tu wjedzie teraz. No dawaj, dawaj, gościu.
Dobra. Zaczęło się. Uwaga. Ho, ho, ho. Jedziemy. Jest jeszcze... Zaraz, zaraz, zaraz. Tu jest kolega. Jest Wolverine. Ale czy ja tego Wolverina... Nie, nie, już dosyć tych donate'ów, słuchajcie, bo dzisiaj właściwie to już nie jest pierwszy. O! Odważył się. No dawaj. Złą mapkę wylosował. Tutaj aż tak nie ma takiego fajnego nawalania. O! Przyjęło się. Kurka. Junu, Junu, no stój tak tutaj. Coś nie mogę. Ten Junu tutaj teraz. Tu już nikogo prawie nie ma. Dobra, udało się go zatrzymać. Teraz powinno być klepanie. Tak jest. Tak. Pozdrawiam, panie Patryku, pozdrawiam. O, chyba uciekł. Tu się pojawił. Ten Wolverine. Łopanie. Kurka wodna. Już cię nie ma.
Hu, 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 hu. Kurka, zobaczcie, co się dzieje z nim. Ho, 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 ho. Masakra. Zatrzymany. <laughs> O Jezu. Tu go trafiłem, tu jest gdzieś. Masakra. Masakra. Co to się dzieje? O! Kurczę, nie mam tu bicia w ogóle. Chociaż... Nie mam tu bicia. Muszę się odsunąć. O! Dostał. Jest! Za takie coś powinno być biczowanie? No co ty? A tu zobaczcie, gościu kropkę ma na lefchu. Kropka oznacza poziom ponad 400, kolega pisze, czyli co najmniej 1000 bitew. <laughs> No cóż.
Twierdzę Krzyżowiec grałem kiedyś. To jest ta słynna gra, w której włóczniami się fosy zakopywało, ale nie wiem, czy nadal tak jest. 2500 bitew ma? O, skubany. Wydawało mi się, że stąd gościu jakiś strzela. Kurka, spot. <laughs> Kurka wodna.
Krzysztof podkreślenie Prok, chciałbym zobaczyć twoja reakcję 5 złotych, jakby cię 2 LEFHY napieprzały kciuk w górę karnacja jasna napięty biceps karnacja jasna tarza się ze śmiechu głośno płacząca twarz twarz z rumieńkami.
Nie wiem, co by to było. Panie, nie mam pojęcia. <laughs> Masakra.